Panie Ryszardzie, bardzo odważnie mówił Pan dziś o przekształceniach, jakie zaszły w szpitalu powiatowym w Pasłęku. Ja zadam Panu trochę przykre pytanie. Dlaczego tak późno do tego doszło?
Żebym to ja wiedział. Ale powiem tak, człowiek uczy się do, do śmierci. Był taki czas, e, że szpitalem zawiadywali ludzie, którzy na Radzie Powiatu, na zarządzie powiatu e, składali takie informacje, które, które no, kształtowały naszą opinię. Nie jestem fachowcem, nie jestem lekarzem, jestem menadżerem. Oczywiście prowadzę swoją firmę, jak umiem najlepiej, natomiast na prowadzeniu szpitala nie znam się, nie mam pojęcia. Muszę się podpierać opinią ludzi, którzy zdawałoby się powinni życzyć temu szpitalowi jak najlepiej. Po paru miesiącach przekonałem się, że chyba tak nie do końca było, że ktoś nadużył trochę naszego zaufania i że to, co, się, co przez wiele lat było niemożliwe, stało się możliwe, że to, co było nieopłacalne, stało się nagle opłacalne i że rzeczy, które um, nie były przydatne rzekomo dla tego społeczeństwa i niemożliwe do zorganizowania, do zorganizowania stały się możliwe, zorganizowane i, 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 i zaczynały być w ciągu kilku, kilkunastu dni ku zadowoleniu mieszkańców miasta i gminy Pasłęk, ku zadowoleniu całemu, całego powiatu. Mógłbym się tym biczem uderzyć po plecach za niektóre decyzje, którym sprzyjałem. Ale powiem tak, nie ma takiego złego, co by na dobre nie wyszło. Dzisiaj świętujemy. Jesteśmy jedni z, pierwsi, z pierwszych, którzy zakładają tą spółkę i, i pierwszą radą, która chce sprzyjać działaniom tej, tej spółki i z całą pewnością będzie sprzyjała. Ten najbliższy rok, bo za rok kończy się nasza kadencja, zdeklarowałem, że będziemy sprzyjali tej, tej nowej formie organizacyjnej i patronować będziemy temu dziełu po to, żeby zakończyło się sukcesem.
Dziękujemy bardzo za rozmowę i życzymy stanowczości w dalszym reformowaniu szpitala.
Dziękuję bardzo.